Cześć, witam was ogólnie w odcinku, gdzie, jak widzicie, mam tysiąc gamów, będę rolował talenty do Big Game Huntera, który akurat dzisiaj, znaczy w tej aktualizacji dostał wpierdol, bo chodzi o to, że nie ma jakby po prostu e, skór poprzednich. No i dobra, nie będę, zamiast pierdolić, będę rolował. Mhm. Ogólnie są tańsze rolowania, więc będę mógł na pewno też więcej sobie przerolować. Mm, spoko nawet akurat. Hmm. Oczywiście nie muszę mówić, że e, moim celem jest dropnięcie... Kurczę, no to akurat też fajne. U, to też jest akurat fajny talent. A, to też jest spoko. A, takie średnie bym powiedział. To jest spoko, ale bardziej do Aliena. Mm, bardzo średnie. Spoko, talent. Mm, też spoko akurat. Przy jakichś speedrunach czy coś takiego bardzo fajne. Gówniane. Mm, znowu to. Okej. A znowu coś z wędką. Znowu coś z wędką. Pewnie nie dostanę oczywiście pięciogwiazdkowego, bo na niego poluję. Ach. Ogólnie to musicie jakby zmienić, żeby wam ten zmieniło i wtedy chodzi o to, że nie tracicie tego talentu. Dobra. A, kolejne jakieś gówno. A, a takie średnie. Mm, średnie też bardzo. No, to jest akurat spoko, bo jeśli macie dużo ogólnie do... E, a Boże, znowu to. Jeśli macie, znaczy blokowanie obrażeń spoko jest. Jeśli macie e, dużo jakby żarcia, robicie sobie te heavy gulasze i macie leczenie, ale to musicie mieć ich bardzo dużo, żeby jakiekolwiek e, coś zrobić. A coś czuję, że nic nie dostanę z tego, bo... Kurczę, ale żeby mi żaden na razie dwugwiazdkowy nie dropnął, to jest scam trochę. Masakra, ja wam powiem. Że nawet nie dostałem żadnego czterogwiazdkowego.
Scam. Przecież jak ja wtedy pamiętam, że rolowałem w poprzednim odcinku z rolowania za sześćset, a tu teraz roluję za tysiąc i... I nic. O, to w ogóle gówno wielkie. Aha! Nawet czterogwiazdkowego nie dostałem. Jebać was w, ty, w tym dziewięć dziewięć tych twórców. Kurwa, no żeby nie dostać nawet jakiegoś pierdolonego czterogwiazdkowego lepszego. No was pojebało chyba. No kurwa, chuj wam w dupę w tym dziewięć dziewięć. Wielkie gówno. No, no kurwa, co mam powiedzieć? Jeszcze misje kurwa zjebane. Oswoić mamuta, kto to kurwa wymyślił? Jeszcze obraz, który się pojawia raz kurwa na ruski rok. Żegnam.